Kochani, nasi sympatycy, nasi klienci i sympatycy marki Kia. Chcielibyśmy Wam przedstawić dzisiaj nowe rozwiązanie, które planujemy wprowadzić do naszej firmy. W czasach, w których żyjemy, musimy przestrzegać przepisów, które ograniczają nam możliwości kontaktu pomiędzy nami w większych grupach. I chcielibyśmy wyjść naprzeciw tym przepisom, oczywiście z zachowaniem wszystkich norm bezpieczeństwa, które obecnie obowiązują. Rozwiązanie, które chcemy wprowadzić, nazywa się Wirtualny Salon. I na czym to polega? Polega to na tym, że w momencie, kiedy skontaktujecie się z nami poprzez naszą stronę, poprzez naszego Facebooka, będzie tam możliwość uzyskania linku do wideokonferencji. I na tej wideokonferencji, czy ja, czy któryś z moich kolegów w salonie, będziemy, rozmawiając z Wami, mogli jednocześnie pokazać Wam wszystkie samochody, które mamy obecnie w ofercie. Chodźcie, zobaczcie, jak to będzie wyglądało. A wyglądać to będzie mniej więcej tak. Kontaktujecie się z nami poprzez stronę, podajecie nam swojego maila i na tego maila wysyłamy Wam link do naszej wideokonferencji. Zobaczcie, jak wygląda to, jak będziecie to widzieć po zalogowaniu się na przesłany link. Obraz, który będziecie mieli u siebie, czy poprzez łącze komputerowe, czy nawet przez aplikację w telefonie, z Waszej perspektywy, będzie wyglądał tak. Będzie tutaj któryś z naszych handlowców na takim czy innym tle, w zależności od tego, jakie, jak będziemy chcieli to zrobić. I będziemy mogli tu na spokojnie omówić wszystkie szczegóły, które wiążą się z całym procesem zakupu samochodu. Ale poza tym, że będziemy mogli mówić o rzeczach takich jak finansowanie, leasing, kredyt, wynajem, ubezpieczenia, pakiety serwisowe, czy cała reszta, która się wiąże z całym procesem zakupu, będziemy mogli też poprzez to samo łącze zaprosić Was na całą prezentację samochodu. Zobaczcie, o co chodzi. Na tym łączu jesteśmy ze sobą online cały czas, więc nie jest to tak, że my nagrywamy wcześniej jakąś prezentację, którą Wy potem sobie oglądacie, ale widzimy się cały czas na bieżąco. I załóżmy, że jesteście zainteresowani takim modelem jak nasz Stonic. Rozmawiamy i chcecie, ażeby zobaczyć, jak ten samochód wygląda w środku. Nic trudnego. W ten sposób możemy pokazać Wam każdy samochód, który znajduje się w naszej ofercie. Możecie sami zajrzeć sobie do jego środka. Możemy na spokojnie omówić z Wami każdą funkcję wyposażenia, która znajduje się w poszczególnym modelu. Możemy pokazać Wam, jak one działają, możemy je pokazać z, pers- z takiej perspektywy albo z perspektywy miejsca kierowcy. Możemy zrobić to z przodu, możemy pokazać Wam, jak samochód wygląda z tyłu, możemy pokazać Wam bagażnik. W ten sposób możecie się poczuć, jakbyśmy praktycznie razem w salonie siedzieli w wybranym przez Was modelu. Wy zadajecie mi pytania odnośnie tego, Co prezentuje sobą dana wersja wyposażenia, jak kompletny, konkretny element działa, a ja na bieżąco Wam to pokazuję. Ale i to nie wszystko. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, jak te poszczególne funkcje działają, możemy wsiąść do samochodu i się przejechać. Mało tego, jeżeli chcielibyście sami odbyć taką jazdę próbną, jak najbardziej również jest to możliwe. A żeby wyjść naprzeciw obecnym normom bezpieczeństwa, proponujemy rozwiązanie, które polega na tym, że umawiamy się na konkretną jazdę próbną, a tą jazdę próbną wykonujemy u Was w Waszym domu. Przyjedziemy, umówimy się na konkretną godzinę. Oczywiście samochód i przedtem, i potem będzie w pełni zdezynfekowany, więc kompletnie nie musicie się niczego obawiać. W ten sam sposób możemy porozmawiać o naszych akcesoriach. Jeżeli jesteście zainteresowani jakąś pozycją z naszego katalogu, części czy akcesoriów, dajcie nam znać. Jeżeli będziemy mieli taką możliwość, pokażemy Wam, jak to wygląda i omówimy sobie przez telefon wszystkie potrzebne szczegóły związane z zamówieniem takiej części. To samo tyczy się serwisu. Pracujemy cały czas. Mamy wyznaczone specjalne procedury przyjęcia klientów na przeglądy, nie tylko przeglądy. Mamy specjalne procedury oddawania później samochodów, które też są dezynfekowane, więc pod tym kątem jesteśmy w pełni przygotowani. A w tym miejscu macie nasz numer telefonu, macie nasz adres strony internetowej i macie naszego maila. Myślę, że naprawdę ułatwi nam to kontakty w tych czasach, w których obecnie przyszło nam wspólnie żyć. Trzymajcie się, życzymy du- dużo zdrowia, no i mam nadzieję do zobaczenia.